Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będziemy drapali mały miks zdrapek w kwocie 65 zł, a przygotowałem szybkie 50, zdrap party, bonus Vabank, super linie, które już są nadrapane, tak samo jak Mega Paradiso, żeby odcinek za długo nie trwał. Póki co nie mamy nic. Dwa razy ekstra pensja i dwa razy druga pensja. Co ważne, o, pierwszy raz zdrapki są z innego miasta, bo kupiłem je w Poznaniu, bo tam się bawiłem na weekend. Także mam nadzieję, że kolektura z Poznania przyniesie mi szczęście. Zaczniemy od szybkie 50. Zaczniemy od bonusa. Czy coś w nim będzie? Standardowo nic. No to szukamy dalej. <clears throat> 50. 50 tysięcy. 4 złote. 50, 2, 2, stówka, stówka i 2 złote, czyli mamy pierwszą wygraną. Zwrocik. Także fajnie. Bierzemy ekstra pensję. Może jeszcze troszkę przybliżę. Ok. <clears throat> Wygrywające liczby. 16, 34, 8 i 29. No to szukamy. Gdzie one są? No i mamy pierwszą. Nie, myślałem. A mnie zrobili w konia. 6, 25. Pierwszy raz ekstra pensja. 28, 17, 3, 30 obok. No i pusto. Nie mamy nic. Kontrolne TN. Skończmy super linię. Kolejny symbol to arbuz. Tu mamy arbuz. Tutaj. Tu są dwa. I na dole jeden. OK. Kolejny to kwiat i gwiazda. Tu mamy gwiazdkę. Tu jest jeszcze kwiat. Tu jest gwiazdka i tu dwa kwiatki. No i leżak by się przydał i byłaby linia. Biedronka i łódź. Tu mamy łódź. No i mamy pierwszą linię. Super. Kolejna zdrapka wygrana. Biedronka i łódź. Tu jest łódź. I to by było tyle. Parasol i krab. Tu mamy dwa kraby. Tu jest krabik. Tutaj.
Tu mamy parasol. Ok. I to tyle. Motyl i serduszko. Kolejna druga linia. Motyl i serduszko. Tu mamy motylka. Ok, i tyle. I dwa ostatnie symbole. Okulary i słońce. Tu jest słońce. Okulary. Ok, i tyle. I jeszcze raz. Słonia nie mieliśmy. Leżaków nie było. Balonów też. No i lody też nie było, rolki. Brak, ok. Pierwsza linia. 5 zł. Pod drugą linią. Też 5 zł. Także tutaj mamy dychę. Super. <clears throat> Albo teraz weźmiemy sobie drugą pensję. 27, 34, 8 i 24. 23. I już kontrolna zdrapana. Mam nadzieję, że to przynajmniej jest CC. 4, 6, 26, 22, 18, 8. No i super, mamy wygraną kolejną. O, jeszcze patrzcie, drugie 27 i 14. No to sprawdzamy. 5 zł i 5 zł. Kolejna dycha, czyli jest na pewno CC. Tak jest. Super. Weźmiemy sobie zdrapkę z Draparty. Tutaj szukamy czapeczki z wygraną, która znaczy, może inaczej czapeczka i sprawdzimy, jaka będzie wygrana. Muszka, okulary, kapelusz. Póki co pusto. No i lipa. Tutaj mamy przegraną zdrapkę. <clears throat> Weźmy sobie Mega Paradiso. O, patrzcie, dwie od razu się wzięły. Mamy meduzę i kiwi. No to szukamy. Tu jest kiwi. Tutaj mamy kiwi.
I to by było tyle. Dobra. Nie, nie, tu jest meduza, pominąłem. Dobra. Palma i krab. Tu jest krabik. Tu jest krab i tu. Tu mamy palmę. A, to jest wyspa, dobra, sorry. Czyli to zostaje. Tu jest palma. I to tyle. Ok. Czyli muszę pamiętać o tej wyspie. Koral i gitara. Tu mamy gitarę. Tu jest koral. Gitara obok. Jeszcze krabik był tu. Koral i gitara. Tu jest koral. Ok, i tyle. No, zostały 4. Teraz już 2. Poncho i słońce. Tu mamy poncho. Tu jest słoneczko. Wszystko, dobra. No i dwa ostatnie. Księżyc i wyspa. Dobra, to już przynajmniej wyspę zdrapałem. Wiemy, że jest. Tu mamy księżyc. No i to by było tyle. Także nie mamy nic. Kontrolne TF. Dobra, czyli przegrana. Weźmy sobie ostatnią ekstra pensję. 3, 19, 4, 35. Pierwsza linia pusta. 2, 1, 34 obok. I tu mamy pustaka ND. Została nam druga pensja i bonus w bank. Bonus w bank zostawimy sobie na koniec.
23, 4, 6 i 19. Pusto. Obok. Dwójeczka. 21 i 7. Dobra. Druga linia 13, 24, 1, 35 i 18. Także zdrapka jest przegrana. No i bonus w banku. Szukamy dwóch tych samych liczb. Muszą być obok siebie. 22, 28. Tu było blisko. Tu tak samo. 34, 17, 17, 15, 26, 5, 2, 8. No i dwie ostatnie próby. I ostatnia, patrzcie. Super, dobra, a co tam będzie? Dyszka. Także mamy zwrot. Dobra, to przejdźmy do podsumowania. <clears throat> Tak, w bonus WaBank wydrapaliśmy dychę. W super linię też mamy dychę, to już jest 20 zł. Druga pensja też dycha 30 zł. No i szybkie 50, 32. Jesteśmy na minusie, no ale lepsze te 32 niż nic. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Na razie, cześć.